Piotr Wójcik, dzień dobry. Dziś moim gościem jest pan profesor Dariusz Jurkiewicz, kierownik Kliniki Otolaryngologii i Onkologii Laryngologicznej w klini- z Klinicznym Oddziałem Chirurgii Czaszkowo-Szczękowo-Twarzowej Wojskowego Instytutu Medycznego w Warszawie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie profesorze, jeżeli mówimy o przewlekłym zapaleniu zatok przynosowych z polipami nosa, to mówimy o chorobie, która z jednej strony jest y, ciężką chorobą, y, a to zaraz powiemy dlaczego. Z drugiej strony chorobą, która jest bardzo często też bagatelizowana. Czym jest ta choroba i dlaczego tak się dzieje?
Przewlekłe zapalenie zatok z polipami nosa jest no, procesem przewlekłym, procesem zapalnym dotyczącym błony śluzowej nosa i zatok przynosowych. Oczywiście te objawy no, narastają powoli i początkowo pacjent praktycznie nie ma dolegliwości żadnych. To powoduje, że no, nie, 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 nie śpieszy się z kontaktem z lekarzem, nie szuka jakiejś pomocy dla swoich objawów dopiero wtedy, gdy objawy są silnie nasilone, czyli nie, pacjent nie może oddychać przez nos, ma wycieki z nosa, ma bóle twarzy, ma zaburzenia węchu. Wtedy jego życie zarówno osobiste, jak i w pracy no, zostaje poważnie naruszone i to, to jakby jest przyczyną, że pacjent zgłasza się do, do lekarza.
A jak już się pacjent zgłosi do lekarza, to co lekarz jest mu w stanie zaproponować? Jak wygląda ten schemat leczenia?
No przede wszystkim musimy pacjenta wypytać dokładnie o jego objawy, jakie to są objawy, od kiedy te objawy występują, czy są związane z porami roku, bo objawy takie jak niedrożność nosa, wyciek z nosa, czy <clears throat> bóle twarzy, czaszki mogą być spowodowane różnymi innymi przyczynami i przede wszystkim no, musimy ustalić, czy to jest właśnie zapalenie zatok, czy to jest jakieś deformacje anatomiczne w obrębie nosa, czy są to alergiczny nieżyt nosa, bo te wszystkie objawy są bardzo podobne. I tutaj ten wywiad no, ma kolosalne znaczenie, żeby nas ukierunkować w, pewne, w pewną jakby ścieżkę diagnostyczną. Kolejnym niezbędnym badaniem jest badanie jam nosa, czyli takie typowe badanie endos-, endo-, rinoskopowe, ale w tej chwili jakby lepszym czy, czy preferowanym badaniem jest badanie endoskopowe jam nosowych, które może dokładnie nam pokazać, co się dzieje w obrębie, w obrębie nosa, w obrębie ujść zatok, czy są deformacje nosa, czy są małe zmiany polipowate, czy są zmiany o innym charakterze, które, które mogą powodować tego typu objawy. I na podstawie tych dwóch, tych dwóch czynników możemy, możemy postawić wstępne rozpoznanie. Badaniem jakby decydującym czy, czy, czy rozwiewającym wszelkie wątpliwości jest badanie tomografii komputerowej zatok przynosowych, ale jest to badanie, które no nie wykonujemy powszechnie, tylko badanie, które no wymaga, oczywiście jeżeli pacjent wymaga operacji, to zawsze przed operacją jest wymagane. Jeżeli stosujemy leczenie zachowawcze przez kilka miesięcy i nie ma poprawy lub jest pogorszenie, to również powinniśmy taką tomografię wykonać. No i ewentualnie, jeżeli są jakieś podejrzenia, że są powikłania, czyli zapalenia oczodołu, zapalenia opon mózgowych, czy, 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 czy ropień mózgu jako powikłanie zapalenia zatok, to również tą tomografię powinniśmy wykonać. I ten, ten komplet badań no, daje nam już pełne, pełne e, możliwości postawienia rozpoznania, jak również no, wskazuje, gdzie te zmiany są umiejscowione, o jakim są charakterze, o jakim nasileniu i to pozwala nam dobrać już odpowiednie leczenie.
No i właśnie, jakie to w tej chwili może być leczenie?
Leczenie zaczynamy oczywiście od leczenia zachowawczego, to są głównie płukanie jam nosa, które oczyszcza nam jamę nosa z, z wydzieliny, z zalegających alergenów, czynników środowiskowych. Następnie jakby kolejnym krokiem to jest stosowanie sterydów donosowych, które dobrze, dobrze kontrolują proces zapalny w obrębie nosa i zatok przynosowych. Jeżeli tutaj przy długotrwałym leczeniu tego typu farmakologicznym leczeniu nie ma poprawy, wtedy no, wskazania są do leczenia operacyjnego. To leczenie operacyjne w tej chwili najczęściej jest wykonywane techniką endoskopową, minimalnie inwazyjną, aby otworzyć jamy, na, jamy, otworzyć zatoki przynosowe do jam nosowych, usunąć zmiany, które tam się znajdują i stworzyć no, dobre połączenie między, między nosem a zatokami. Również w tej chwili pojawia się w Polsce taka możliwość leczenia lekami biologicznymi, które wpływają na procesy zapalne w przebiegu zapalenia zatok i tutaj jest jakby duża nadzieja, że stosowanie tych leków może spowodować no, dłuższe remisje między zabiegami lub też znaczną poprawę kondycji pacjentów. No, te kryteria, powiedzmy, takie, które tutaj przygotowujemy program lekowy w tej chwili w Polsce i te kryteria jakby są konstruowane pod ten, pod ten program. Natomiast no, w krajach europejskich, zachodnich, no te, te leki są dostępne już praktycznie od podstawo-, w podstawowym leczeniu, leczeniu zapalenia zatok, tak? Tutaj jakby te, to kryterium operacji jest o tyle ważne, że przynajmniej jednej, no my, my tutaj jakby podajemy, żeby to były co najmniej dwie operacje, czyli ta skuteczność leczenia i operacyjnego, i zachowawczego no jest, jest niewielka, stąd jakby to zalecenie leczenia biologicznego, ale leczenie chirurgiczne jest o tyle, o tyle ważnym elementem, że ono, no powiedzmy, niweluje pewne zmiany anatomiczne, które mogą występować, jak skrzywienie przegrody, jak powiedzmy właśnie polipy, jak zmiany anatomiczne okolicy ujścia zatoki. Poza tym to, co już mówiłem, one łączą, ten zabieg powoduje, że dochodzi do połączenia jam nosowych z, z jamami zatok przynosowych, co powoduje, że stwarzamy jakby jedną całość, która jest bardzo dobrym elementem do podawania leków donosowych, bo wtedy one mogą rozprowadzać się po, zarówno po błonie śluzowej nosa, jak i po błonie śluzowej zatok przynosowych, gdzie ten proces zapalny powstaje. I tutaj jakby no, te kryteria, które, które chcemy w Polsce wprowadzić, no chodzi o to też, żeby, ponieważ leczenie jest kosztowne, to, to jest też pewny jakby element, który chcemy no, w pierwszym jakby etapie no, wyselekcjonować taką grupę pacjentów, która no, byłaby no, najbardziej, najbardziej potrzebująca tego leczenia, czyli jakby naj, najbardziej cierpiąca z powodu zatok, zapalenia zatok i z powodu tego, że trudności w leczeniu, czyli nie ma, nie ma, nie ma poprawy po leczeniu, zarówno wielokrotnym chirurgicznym, jak i po leczeniu długotrwałym leczeniu zachowawczym. I myślimy, że ta grupa byłaby w tej chwili grupą docelową, którym moglibyśmy zaproponować jakby jeszcze dodatkową formę leczenia.
Wspomniał pan o dostępności tego leczenia w, za granicą. Czy są jakieś rekomendacje, stanowiska, które by no, pokazywały tę te, te ścieżkę wdrożenia tego leczenia?
No, stanowiska są oczywiście, jest European Position Paper on Rhinosinusitis and Nasal Polyps, które jakby to definiuje. Natomiast no, to, co mówiłem o krajach zachodnich, to jest sytuacja taka, że no, kwestia jakby refundacji. Jeżeli ten lek jest refundowany bez żadnych ograniczeń, no to można go stosować też jako pierwszą linię leczenia. Natomiast no, w, w wielu krajach jest to determinowane pewnymi, pewnymi jakby obostrzeniami, aby, tak jak mówię, no, wyselekcjonować pewną grupę pacjentów i pacjentów, którzy no, najbardziej są potrzebujący, tak? Bo powiedzmy, zaczynając leczenie od leków biologicznych, gdy mamy no, cały arsenał innych leków, no, wydaje się też no, niepotrzebnym jakby mm, czy marnowaniem pieniędzy, ale stosowaniem no, leku wyższej generacji do, do, do leczenia, do leczenia pacjentów z, z, z pro, powiedzmy sobie w cudzysłowie, z prostymi polipami nosa. I tutaj jakby, no wydaje się, że ta gradacja ma pewien sens i, i, i wydaje się, że jakby no najbardziej w tej chwili słusznym postępowaniem i słusznym zaleceniem jest, żeby te, te leki zostawić dla pacjentów najbardziej potrzebujących, najbardziej opornych na leczenie i, i, i myślę, że to, to dla tej grupy byłoby to, byłoby to najbardziej, najbardziej skuteczne leczenie.
A ze strony pacjentów takim najsłuszniejszym postępowaniem jest po prostu skontaktować się jak najszybciej z lekarzem, jeśli pojawiają się objawy, bo mamy do czynienia z chorobą, która, pan wspominał na początku, jak, jakie daje objawy, kiedy, kiedy zaczyna być już taka, powiedzmy, ten przebieg zaczyna być bardziej ciężki. A to skutkuje też kosztami i dla właśnie życia osobistego, i tymi kosztami społecznymi, ponieważ to też są długotrwałe zwolnienia lekarskie.
No tak, tutaj powiedzmy problem przewlekłego zapalenia zatok z polipami nosa dotyczy około czterech procent populacji, te, które jesteśmy w stanie stwierdzić. Natomiast w badaniach po, po, po śmierci, badaniach sekcyjnych, no okazuje się, że około trzydzieści do czterdziestu procent pacjentów ma te polipy nosa, którymi nigdy się nie zgłaszała do, do lekarza. E, oczywiście po podobną, podobną chorobą jest astma oskrzelowa i pacjent, który ma astmę, no wcześniej zgłasza się do, do, do lekarza, ponieważ no, to grozi jego uduszeniem, no ma dużą duszność, no te objawy są bardziej dramatyczne. Natomiast polipy nosa i przewlekłe zapalenie zatok no postępuje powoli, nawet przy pełnej blokadzie nosa pacjent może oddychać przez usta, no nie ma jakby takich dramatycznych objawów, które zagrażają jego bezpośredniemu funkcjonowaniu czy, czy życiu. Natomiast one powodują, że, że, że pacjent no, gorzej funkcjonuje, gorzej się wysypia, jest w dzień senny, gorzej pracuje, gorzej funkcjonuje, gorzej się uczy. Także to są no, jakby nie, niewielkie, niewielkie dolegliwości, ale które w konsekwencji dają duże, duże problemy zarówno społeczne, jak i, jak i, jak i w pracy pacjenta.
Dlatego nie warto bagatelizować tej choroby. Dziękuję bardzo za rozmowę. Przypomnę, naszym gościem był pan profesor Dariusz Jurkiewicz, kierownik Kliniki Otolaryngologii i Onkologii Laryngologicznej z Klinicznym Oddziałem Chirurgii Czaszkowo-Szczękowo-Twarzowej Wojskowego Instytutu Medycznego w Warszawie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.